Rzadki przykład wczesnego upodobania do japonizmu w sztuce dekoracyjnej dziewiętnastego wieku. Ten talerz jest sygnowany przez słynnego producenta z Bordeaux Vieillard i Cie. Pochodzący z lat siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku przedmiot charakteryzuje się dużą elegancją i jasnymi kolorami. Zaokrąglony kształt ryby został prawdopodobnie zainspirowany dekoracją na tsuba, rękojeści japońskiego miecza. Karpie koi są często kojarzone z japońskim mieczem, którego wejście do pochwy znane jest jako paszcza karpia. Miecz reprezentuje siłę, a karp koi odwagę i wytrwałość. Starożytna chińska opowieść mówi o tym, jak najodważniejsze karpie koi zdołały przepłynąć żółtą rzekę i przekształcić się w smoki. Zwróć uwagę na kwaśną zieleń, która nie jest często spotykana w glinianych naczyniach z Bordeaux. Zastosowanie tak żywych kolorów może zdradzać wpływ Christophera Dressera, słynnego angielskiego projektanta epoki wiktoriańskiej. Do tej pory znane jest tylko jedno porównywalne naczynie. Znajduje się ono w prywatnej kolekcji, ale jego kolory są inne. Dzieła Vieillard i Cie są przechowywane w prestiżowych instytucjach krajowych, takich jak Musée d'Orsay i Musée des Arts Décoratifs w Paryżu. Są to zawsze wyjątkowe dzieła o niezrównanej jakości.